Dzień dobry, kochani. Chciałem Was zaprosić jutro na takie spotkanie informacyjne. To jest niedziela, dwudziesty, dwudziesty trzeci marzec. Na godzinę dziesiątą będzie prowadził Mąk Walen, właściciel, bo wprowadził nową społeczność w szkole Walen. To jest taki program. Jest, może zapraszać znajomych do tego programu. O dziesiątej Mąk Walen będzie prowadził. Przyjdź, posłuchaj sobie. Link znajdziesz mój na link znajdziesz mój na, na Facebooku. Ja się nazywam Roman Mazur, jestem ze Słupska. Mój kontakt sześćset dziewięćdziesiąt dwa pięćset jedenaście zero dziewięćdziesiąt jeden lub osiem osiem jeden trzysta dziewięć dwieście cztery. Napisz na priv, nie omijaj szansy. Szansa przychodzi tylko raz. Możesz zapraszać znajomych i mówić od znajomych o tym nowej społeczności. Czekam na Ciebie. Przyjdź, posłuchaj sobie. Nie omijaj szansy nigdy. Pozdrawiam serdecznie Cię. Miłego dnia życzę. Dziękuję.